22 zasady życia, które chciałbyś znać, gdy byłeś młody. Uczymy się przez całe życie. Niektórych lekcji uczymy się w dzieciństwie, innych w młodości, a jeszcze innych w wieku dojrzałym. Dopiero z biegiem czasu zdajemy sobie sprawę, że życie byłoby o wiele łatwiejsze, gdybyśmy nauczyli się niektórych lekcji nieco wcześniej. Dzieciństwo kończy się w momencie zarobienia pierwszych pieniędzy. Od tego momentu staje się obiektem możliwego wzbogacenia materialnego dla wszystkich otaczających cię w tym momencie. System edukacyjny staje się przestarzały w momencie, gdy siadasz za biurkiem pierwszego dnia, ponieważ jest zbudowany na sztywności ministerstw i agencji i nie nadąża za nowymi trendami. Należy czytać nudne książki, które nie są zalecane przez szkołę. Czytaj bez przerwy, czytaj jak najwięcej literatury o charakterze poznawczym. Jeśli nie nabędziesz tego nawyku w dzieciństwie, później będziesz czytać tylko tytuły na ekranie telewizora, które nie dodadzą ci rozumu ani inteligencji. Porządek światowy chce, aby wszyscy pozostali zombie telewizyjnymi debilami. Gospodarka kraju opiera się na konsumpcji, dlatego im bardziej jesteś analfabetą i im bardziej jesteś uzależniony od telewizji i mediów, tym łatwiej jest sprzedawać ci produkty i usługi, czasem nawet te, których wcale nie potrzebujesz. Ludzie wokół ciebie są źródłem informacji. Naucz się komunikować i słuchać tych, którzy cię otaczają. Unikanie ludzi, uważanie ich za niegodnych twojej uwagi oznacza brak znalezienia klientów, przyjaciół lub pracy w przyszłości. Szanuj mądrość ludzi starszych od siebie. Słuchaj starszych, nawet jeśli uważasz, że ich punkt widzenia jest już dawno przestarzały. Ich wiedza opiera się na mądrym systemie wartości wypracowanym przez lata, na doświadczeniu życiowym i na logicznych powiązaniach między problemami a rozwiązaniami przyjętymi w celu ich usunięcia. Wybieraj ludzi, na których możesz się wzorować. Znajdź ludzi, których możesz podziwiać, spróbuj ich prześcignąć, a następnie wybierz innych, którzy są tego bardziej godni. Nieśmiałość jest wrogiem postępu. Nie pozwól, aby emocje uniemożliwiły ci dowiadywanie się więcej o ludziach, ponieważ wtedy ludzie również nie dowiedzą się więcej o tobie. Istnieje popularne powiedzenie, że bezczelność jest błogosławieństwem przy braniu.
Wybieraj godnych zaufania towarzyszy podróży. Nie twórz zaangażowanego związku z kimś, jeśli jest w nim coś, czego nie lubisz. To właśnie to coś może być twoją zgubą w przypadku zerwania. Podejmuj ryzyko, gdy nic nie masz. Z czasem założysz rodzinę, pojawią się dzieci, nabierzesz doświadczenia i ostrożności, a także stanie się bardziej konserwatywny. Jeśli chcesz podejmować ryzyko, podejmuj je, dopóki jesteś młody. Bądź skąpcem. Nie wydawaj pieniędzy na bzdury, oszczędzaj je na coś poważnego, jak na przykład własny biznes. To nauczy cię zawsze osiągać swoje cele. Pamiętaj, że pieniądze są tylko środkiem, a nie celem. Poznawaj świat, wydawaj pieniądze na wrażenie. Radość z przeżytych chwil i wartość wspomnień są większe niż wartość kupionych towarów i ubrań. Pieniądze trzeba zarobić. Żadne oszczędzanie nie zapewni ci bezpieczeństwa finansowego i moralnej samowystarczalności. I nie ma znaczenia, ile zarabiasz teraz. A ważne jest twoje pragnienie i zdolność do zarabiania. Rozbicie banku w młodym wieku to pech. Szczęście w młodym wieku najczęściej prowadzi do pochopnych i złych decyzji. Łatwe pieniądze szybko odchodzą, pozostawiając jedynie gorycz i frustrację. Potrzebujesz programu działania. Jeśli nie chcesz planować swojego życia, przygotuj się na uderzenie losu. Los może dać ci prezent bez programu, ale często ważniejsze jest jego prawdziwe wykorzystanie niż otrzymanie. Z programem będzie to jaśniejsze i bardziej zrozumiałe. Bądź w formie. Nabierz nawyku ćwiczenia przez co najmniej 15 minut dziennie. Twoje ciało przyzwyczai się do tego i nie będziesz w stanie z tego zrezygnować i będziesz utrzymywać się w dobrej formie. Przygotuj się na samodzielny tryb życia. Naucz się gotować, prać, prasować, robić zakupy itd. Nawet jeśli twój partner robi to lepiej od ciebie. Nie ufaj swojej pamięci. Pamięć nie wystarczy bez względu na to, jak fantastyczna jest. Zapisuj wszystko. Marz. Nigdy nie przestawaj marzyć o czymś większym i lepszym. Nie słuchaj nikogo, kto mówi ci, że czas zejść z nieba na ziemię. Wychowaniem powinni zajmować się rodzice. Nie próbuj reformować ludzi, nie marnuj swojej energii na próżno. Szukaj tych, którzy nie są jeszcze zepsuci.
Musisz umieć ładnie czytać i pisać. Mówienie w sposób inteligentny i rzeczowy przydaje się, gdy komunikujesz swój punkt widzenia klientom, kierownictwu lub pracownikom. Umiejętność konkurowania. Życie, biznes i relacje to bardzo konkurencyjne środowiska. Naucz się subtelnie w nich manewrować.